To są jeszcze dwa miejsca.
Maksio, tutaj chodź do...
Nie, przejdę. Ja się tu
E, załączę pani? To ja wam załączę.
Zauważyłaś?
Czy to już gra? Ale jakbyś się troszeczkę przesunęła, Bo widać ci rękę.
Widać mnie?
Ale musi teatrzyku, to musi być zupełna cisza. Dzieci nie... Pa- tu proszę.
Zapraszam już wszystkich rodziców. Już chyba wszyscy.
Wszystkie role są? Wszystkie sprawdziłaś?
Jeszcze moja mama.
A twoja mama przyjdzie.
Yy...
Ale aktorzy są, aktorzy są.
Serdecznie zapraszamy wszystkich na przedstawienie pod tytułem Czerwony Kapturek. Dzieci będą ładnie słuchały, tak, przedstawienia.
Nie będą się bały, bo to wiedzą, że to jest bajka, prawda?
A rodzice wasi będą występować, tak? Dobrze.
Pani wam czytała.
Dobrze, to zaczynamy. Już cichutko.
Czerwony Kapturku, córeczko miła, proszę, byś chorą babcię odwiedziła. Zanieś jej proszę krople od ucha i słodki syrop od bólu brzucha.
Uważaj w drodze, czerwony kapturku, bo wilk grasuje na leśnym pagórku.
Dobrze, rodzice, pa pa!
Pa, pa.
My, my drzewa rośniemy w lesie, różne nowiny wiatr nam niesie. Zły wilk tutaj rozrabia, łobuz jedzenie innym wykrada.
Wilk nie jest. A ja jestem z tobą, tak?
Mama. Co ci zakładała takiego?
Głodny jestem? Mm, niesłychanie. Nic nie jadłem na śniadanie. Mm.
Hej ho, hej ho, do babci by się szło. Hej ho, hej ho.
O, idzie mała dziewczynka, co wygląda jak malinka. Mm.
Ha, dzień dobry, dziewczynko mała. Czyżbyś się zgubiła? Co tutaj robisz sama?
Idę do babci, bo jest chora. Wilku, ty nie wyglądasz na potwora.
Jestem grzeczny, jestem miły, bo chcę, żeby mnie dzieci lubiły.
O, widzisz?
A co tak na mnie dziwnie zerkasz? Może pobawmy się w berka?
Ale tylko chwileczkę.
Okej. To goń mnie.
Berek!
A!
Pewnie się bawi.
Berek!
Berek!
A, no, Berek!
Ojej! Muszę uciekać. Babcia na mnie czeka.
Dobrze, do widzenia, cześć!
Na zjem, najpierw zjem babcię, potem dziewczynkę.
Już nie będę głodnym wilkiem.
Babcia jest.
To już chyba ta chatka jest.
E, to... E, to ja! Czerwony kapturek!
Wejdź, kochana! Czekam na ciebie już od rana!
A! <laughs> Chyba cię zjem! Ale pyszna babcia!
O, mama idzie.
Na szczęście kapturek wilk się nie zdarzył
Zobacz, mama jest. Ale mama jest. Nie bój się, no tylko z nami gra. Chodź, Mania, chodź, Mania. Chodź, chodź. Idziemy na kolanka, chodź. Zobacz, przecież mama tańczy po sali.
Czekam na czerwonego kapturka.
Tata!
To ja, Czerwony Kapturek, twoja wnuczka kochana.
Wejdź proszę! Mam na ciebie apetyt od rana. Dzień dobry.
Babciu,
Tak?
a dlaczego ty masz takie duże oczy?
Możliwe, naprawdę, żeby cię więcej widzieć lepiej bardziej.
Babciu, a dlaczego ty masz taki duży nos?
A polowałam dzisiaj, rozumiesz, i yy, pszczoła mnie ukąsiła w lesie.
Babciu, a dlaczego ty masz takie duże uszy?
Yy, żeby cię słyszeć, wiesz, jak nadchodzisz.
Babciu, a dlaczego ty masz takie wielkie zęby?
A, żeby cię zjeść! A! Skąd się wzięła ta piłka? Może mi wypadła z brzucha albo z... skąd inąd.
Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy.
Klaszczemy, klaszczcie ładnie.
Na trąbce mu się graje, a echo niesie tralala.
Ale miałem obiad wspaniały. Teraz odpocznę, żeby się zęby wyspały.
Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni.
Co ja słyszę? Czy mnie słuch nie myli? Babcia chrapi jak sto krokodyli. Wilku, co ty tu robisz?
No, no. Y, zjadłem ja babcię i wnuczkę.
Dam ja ci bolesną nauczkę.
A! Au! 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 Czekaj, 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 ja wiem, żeś ty krwiżądny, ale na takiego wilka to sprzęt musisz mieć porządny.
Mam.
Eee, pokaż, pokaż, czy to na ostrą amunicję?
A, a kaliber magnum.
To niech ktoś zadzwoni na policję! Aaaa!
Ci wytargam uszy.
Bardzo przepraszam, no rozrabiałem, ale ja tylko najeść się chciałem.
Wilku, obiecaj, że będziesz grzeczny.
Au, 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 au. Au, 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 au. Przyrzekam tutaj wszystkim obecnym, od dzisiaj yy, będę grzeczny, yy, nikogo już nie zjem, obiecuję, od dzisiaj tylko warzywa kupuję.
Koniec.
Obiecuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Wcale, a wcale nie groźny. Nic a nic.
I teraz zapraszamy rodziców z dziećmi do wspólnej pioseneczki.
O, teraz będziemy tańczyć.
Daj pa, bo ręce.
Piękną oprawę.